Cześć bliźnięta, zapraszam Was na prognozę od 19 kwietnia 2021. Moje kochane bliźnięta, pamiętajcie tylko jedno, karty mogą już pokazywać jakąś sytuację u Was lub która się dopiero też zadzieje. Tutaj musicie wziąć na to i na to, na to i na to. Serduszka, pamiętajcie tylko jedno i teraz wszyscy razem, to jest czytanie ogólne, więc nie z każdym będzie pasować, rezonować. Mam nadzieję, że każdy sobie coś do siebie weźmie. Złoty tarot, żeby to poszło szybko, już rozłożyła karty, zobaczyła, co jest na spodzie talii i dopytamy jeszcze kartami anielskimi, czy no, co aniołowie chcą Wam podpowiedzieć, dać jakieś wskazówki. I co, serduszka? Zaczynamy czytanką. Teraz tak, pokazuje mi się tutaj mężczyzna. Teraz bliźnięta, albo Wy, jeżeli macie pracodawcę, to ten pracodawca da Wam jakiś zastrzyk gotówki lub jakąś nową ofertę, coś nowego do Was idzie. To jest raz. Druga rzecz jest taka, że widzę małżeństwo. Jest kobieta, która tutaj działa na swoją korzyść. Jest to osoba, która zawsze startuje. Chce mieć jakiś lepszy start w życiu. I tu jest mały problem, baby. Bo są dwie kobiety. Są dwie kobiety. Możliwe, że razem działacie. Możliwe, że to siostra. Możliwe, że to jest ktoś Wam bliski, ale tutaj jest jedna osoba, która się kimś opiekuje, będzie atakowana przez osobę, która chce startować. Na początku ktoś ci daje, a potem ktoś ci będzie zabierał. I tu bym bardziej uważała na tą osobę. Całej dupci bym jej nie pokazywała. I co dalej? No i działała na swoją korzyść. Karty pokazują tutaj, że w ciągu tygodnia, bardziej widzę 2 tygodnie, ale daję tydzień czasu. Ktoś do Was przyjedzie, ktoś przyjedzie, ktoś będzie działał, komuś się dupcia pali. Ktoś coś chce zrobić, nie wiem co. I tutaj jest 10 kielichów, 7 kielichów. Ja zawsze mi pokazuje, że to jest też i, nie wiem, turystyka lub z czymś związane z blokiem. Jeżeli macie coś takiego, taką osobę albo pracujecie gdzieś blisko drzwi, na takie osoby musicie serduszka uważać. To jest tak na marginesie, nie wiem na kogo, ale złoty tarot już to mówi. Druga rzecz jest taka, macie wokół siebie osobę, która Będzie dążyła do czegoś, żeby coś zdobyć. I mogę powiedzieć wam tylko jedno, wy macie, bliźnięta, lepszy start niż ona. Ona ma w sobie możliwości na przykład dania jakiegoś planu czy czegokolwiek, ale ta osoba nie da rady z wami wygrać. Wy macie większy start i wy idźcie, wy działajcie. Karty pokazują tutaj, że jest kobieta, która jest osobą bardzo elegancką. Jest to osoba, która działa i ma dobrą energię, a my bliźnięta takie mamy energię, takie dobre i do buławki, i do, wiecie, do innych rzeczy. Zawsze z humorem, o, gadane i tak dalej. Wy bierzecie innym ludziom, dajecie dobrą siłę, tą energię i wy wykorzystajcie tą energię, wykorzystajcie ją do dalszych działań, tak? Teraz tak, coś odkryjecie, jakaś tajemnica wyjdzie na światło dzienne i to jest poniedziałek, sobota. Coś wyjdzie na światło dzienne. Jest tam, gdzie pracujecie, tam jest jakaś blokada, tam możecie, albo tam, gdzie pracujecie, tam jest tam, gdzie często przebywacie, coś tam się wydarzy. To jest do 50 kilometrów od miejsca, na przykład domu, coś takiego, to może być to miejscowość, może być to jakaś gmina, coś się wydarzy tam, serduszka. Ktoś żyje też i w bańce mydlanej. Jeżeli ktoś żyje w takiej bańce mydlanej, no trzeba się obudzić. Jeżeli nie wy, to ktoś z waszego otoczenia ma nadzieję na coś, coś zdobycie, coś osiągnąć, serduszka. Złoty Tarot będzie dopytywała. Uważajcie na osobę, która albo ma duży, piękny dom, to jest raz, albo zajmuje się budynkami czy czymkolwiek. Jest to osoba, która wam źle życzy. Możliwe, że opiekuje się ona waszym domem, albo opiekuje się no, czymś, kimś, no nie wiem, tutaj mi się bardziej pokazuje opieka. Uważać, uważać. Jeżeli opiekujecie się osobą starszą, serduszka, dostaniecie podwyżkę, ale córka pokazuje się lub osoba taka bliska, która no mąci coś, będzie coś działała, dlatego tu uważać. Karty pokazują tutaj, że wy, bliźnięta, macie jakieś papiery w szufladzie, gdzie Albo zapomnieliście o nich, albo nie chcecie, macie jeszcze czas. Wyciągamy te papiery, te informacje, te dokumenty, czy cokolwiek tam jest, idziemy załatwić, bo będziecie mieć przez to problemy. Możecie jeszcze trafić na czas taki, że trafiła pani, ale tak to będziecie mieć problemy z tym związane. Karty pokazują tutaj, że ktoś Wam z czymś podpowie, duże finanse będziecie mieć, brawo Wy. I dopytujemy, chodźcie tu aniołki, dopytujemy, dlaczego jest królowa buław, co tu ona nam będzie działała. Tak, co złoty tarot powiedziała dopiero? Osoba, która się czym zajmuje? Dobrze widziałam. Patrzcie, czwórka buław domem, zamęt, będą kłótnie, będzie jazda. Bliźnięta? Trzymamy się. Damy radę. Czy to może być z sąsiadkami, to może być z kimś, kim się opiekujecie, czy z osobą gdzieś tam. Będzie jakaś jazda, ale wy dacie radę, bo, znaczy no wy dacie radę. No kurczę, to są buławy. My, bliźnięta, nie damy rady, my zawsze damy sobie radę. Dlatego uważać, informacje, coś może mogli się nie kupić, czy cokolwiek, bo zapomnieliście zapłacić, idziecie i płacicie. Musicie, musicie. Ale jakaś awantura będzie zrobiona. Jest to osoba, która będzie mąciła i zwracajcie uwagę, jeżeli macie jaką w domu imprezę, nie pijcie. Ktoś musi być trzeźwy. A dlaczego? Dlatego, że ktoś was podpierdzieli. Osoby, które macie spinę z mężem, z partnerem, z kochankiem, z dziadkiem, obojętnie z kim, ktoś was może też podpierdzielić na policję, dlatego ja bym tutaj uważała. Ale jeżeli jesteście małżeństwem, no to uważajcie, bo tu będą chodziły też o pieniądze. Możliwe, że wasza kobieta jest chciwa. Dziewczyny, sorry, ale no większość takich osób też jest, tak? Możecie tego nie robić, możecie z byle gówna robić jazdę. Jeżeli nie wy, odwracać wasze role. Tu taka jazda będzie. Sześć mieczy. Tutaj jest mi zmiana kierunku. Ktoś może się wyprowadzić, ktoś może zmienić miejsce zamieszkania, jakaś podróż. Podczas podróży, to od razu Wam powiem, i to może być do 3 miesięcy, możliwe będzie tam jakieś stykanko ktoś będzie miał, ale to lepiej ukrywać. To tak na marginesie. <laughs> Sześć mieczy. Widzę mężczyznę, który nie do końca był szczery. Możliwe odszedł. Te karty pokazują, że będzie z nim kontakt. To jest raz. Będzie jakaś sytuacja, gdzie będziecie musieli sobie coś wyjaśnić. Wyjaśnicie i zaczniecie nowy rozdział w waszym życiu.
Karty pokazują tutaj, że dla niektórych świat się o was dowie, idźcie, działajcie, macie jakieś pomysły, macie jakieś talenty, czy cokolwiek, niech się świat o was dowie. Pokażcie się, działajcie. To jest dla was teraz najlepsza pora. Dobra, te słoneczko nasze, bo tutaj jest i niebezpieczeństwo, a kuźwa, no tak, 8 mieczy, czyli jest niebezpieczeństwo, tak jak ja widziałam, nie widzicie rozwiązania. Tam, gdzie pracujecie, tam, gdzie jest płot zamykany, tam, gdzie jest pomieszczenie, możliwe, że siedzicie w ciemnym pomieszczeniu, tam, gdzie jest cisza, pustka, analizujecie. Jest niebezpieczeństwo, serduszka, w waszym, za drzwiami, nawet i może być w pracy. Uważać. Uważać. To jest... Wiecie co chciałam powiedzieć? Posiedzenie. <laughs> No ale to jest też taka karta. Uważajcie, serduszko, uważajcie. Uważajcie z kimkolwiek, cokolwiek komu mówicie. Bo wy czegoś nie widzicie, że macie czarusia. Mak. Przyjazd. Co Złoty Tarot powiedział, że ktoś przyjedzie. Przyjedzie do 2 tygodni, wasz pracownik, wasz szef, ktoś do was przyjedzie. Dziewczyny, panowie, trzymajmy się. Tu będzie jazda. Jazda na całego. Komuś się pali dupka, komuś na czymś zależy, ktoś chce zrobić jakiś większy, większy start. I tutaj karty o tym pokazują, czyli jazda bliźnięta będzie. Jeżeli będziecie mieli do czynienia, na przykład ktoś jest taksówkarz albo jeździ busem, uważajcie, bo to jest osoba, która was zaczaruje. Chodź maleńka. I tutaj tego wy pójdziecie i on weźmie dla siebie jak największej korzyści. To jest ta osoba, która chce coś mieć w życiu i zrobi wszystko, żeby to osiągnąć. Kapłanka. No. Do 10... Kurka woda. Jakieś papiery, dokumenty macie. Serduszka. Tam, gdzie schowaliście, proszę was, przejrzyjcie. Ja też będę musiała się przejrzeć. Nie, jutro lepiej ja. O, ale będę musiała przejrzeć. Coś możecie mieć w mailu, czy gdziekolwiek. Przyjrzyjcie wszystkie papiery, bo macie jeszcze czas. Macie 10 dni na to, karty pokazują. Dlatego serca, zwróćcie uwagę, bo będzie coś po terminie i potem będzie wielki co? Ząg. 10 kielichów i propozycja do Was idzie od osoby, która wiecie, że jest wobec Was nieszczera. Mogę Wam powiedzieć tylko jedno.
Nie wierzcie. Nie, nie i nie. Ta osoba nie jest do końca z wami szczera, to jest raz. Druga rzecz jest taka, jeżeli jesteście w związkach, nic się w związku nie dzieje. Zwróćcie uwagę mi, jak tasowałam karty dla was, wyleciała karta wisielca, ale wisielec był odwrócony. To teraz wracamy do tego wisielca. Był odwrócony, czyli coś wychodzi na jaw. I dostaniecie też sytuację, czy jakąś sprawę, która nie miała, nie mieliście jeszcze, wiesz, mieliście spokój, ta sytuacja wraca. Czyli wy też spojrzycie na kogoś z innej strony, albo ktoś na was. Coś się też nagle uruchamia, czyli ktoś powraca. Serca sprawdzamy. Fochy do kieszeni. Nic nie robimy. Słuchajcie, to jest też karta, że ktoś ma depresję. Ktoś zrobi wszystko, żeby coś osiągnąć i żeby drugą osobę poniżyć. Nieładnie, nieładnie. A wiem, że to my tak nie robimy. My jesteśmy grzeczne. No, jak to widać, słuchać i czuć. O, my bliźnięta tylko jesteśmy grzeczne. Dlatego, kochani, uważamy, tak? Żadnych fochów, żadnych on, pocałuj się, bo tutaj karty pokazują dużo emocji. Ktoś będzie miał dosyć. Powiem szczerze, coś mi pokazuje się, że ktoś będzie chciał przy tej, coś jest ukryte. Zwróćcie uwagę, czy kogoś coś nie drażni, czy cokolwiek, bo możliwe, albo ktoś po prostu myśli też, ma myśli samobójcze, to od razu mówię. I tutaj jest 10 mieczy, które też o tym mówi, czyli coś możecie się dowiedzieć przez kapłankę, dlatego zwracajcie, rozmawiajcie bez krzyku, bo kielichy to są emocje, bez takich żadnych, wiecie, sytuacji, żeby tego, bo kogoś możecie cholernie, cholernie skrzywdzić, albo ktoś was może skrzywdzić, no to wtedy bierzemy pasa i bijemy po pupie. Nieładnie tak krzywdzić, ale wiecie, o co chodzi. Przepatrzcie się, to nie chodzi, że to jest u was, ale może sąsiad, może, bo to są drzwi za drzwi, serduszka. Zwróćcie na to, aniołki, uwagę. 7 kielichów, z czym tutaj idziemy? A, wróćcie, wróćcie, jedziemy autem, patrzymy na prawo i na lewo, serduszka, bo traficie na kogoś, możecie uderzyć, po połączeniu tutaj. Jeżeli no, może być nawet o lampę, tak? Zahaczycie auto, no wiecie, będzie facet, który zrobi tak, zmanipuluje coś. Ja jeszcze dołożę zaraz. Tak, bo wyleciała mi 8 monet. Naprawa auta. Naprawa auta, dużo za auto zapłacicie. Cholercia jasna, żeby moje autko się nie zepsuło, bo ja to bym zapłakała się. Ale wiecie, naprawa auta dużo, do 3000 będzie naprawa auta. 8 monet mi wyleciało, jeżeli to mam mówić, to się liczy do kobiet. Kobiety uważamy.
Dobrze, rydwan jeszcze tutaj. Słuchajcie, 5 kielichów, ktoś będzie rozczarowany, kurczę, żal i pretensje takie. Będziesz miała możliwość dwie opcji, wracasz się do tej, co była wcześniej. Tamta opcja jest lepsza. Tamci fachowcy będą lepsi. 7 kielichów. 8 monet wyszło znów, czyli łączymy te fakty. W pracy ktoś się zadzieje, ktoś się pojawia, jest to osoba, która pracuje fizycznie, to czyli my bliźnięta bardziej dużo gadamy. Róbcie to, co macie robić, małymi kroczkami osiągniecie sukces, macie jakieś plany, róbcie. W waszym życiu się pojawi osoba, czy to kobieta, mężczyzna, czy cokolwiek, będzie chciała mieć coś dla siebie, a wy figę z makiem, wy macie działać. Wy macie działać. Do środy coś się u was już zacznie dziać. Sprawdzamy. Aniołowie, dajcie dla bliźniąt od 19 kwietnia 2021. Co tam u naszych aniołków? Dlaczego jest królowa buław i czwórka buław? Zamęt będzie i król monet jeszcze do tego. Będzie jazda? Polepszenie. Kochani, jeżeli będzie zamęt, będzie jazda, będziecie mieć lepsze polepszenie. Jeżeli dostaniecie jakieś wiadomości, cokolwiek u Was się teraz zdarzy, to się zdarza po to, żeby przyszło coś lepszego. Możliwe, ja nie mówię, ale możliwe, że ktoś się w Waszym życiu pojawi, ktoś nagle, kto odmieni jakąś sytuację. Możliwe, że jakieś wiadomości dostaniecie, wszystko będzie dobrze, ale polepszenie czego? Nie wiadomo. Polepszenie po jakiejś kłótni nastąpi na... Kocham Cię, Stefcia. Stefcia kocha, wiecie, odwrotnie, Stefciu i Stefcia kochają się nawzajem. Tutaj bym była pół na pół, tak? Ale jakieś polepszenie po jakimś zamęcie będzie. Karta Świat i sześć mieczy. Podejmij działanie. Czyli ktoś będzie podejmował działanie, ale to wy macie podjąć działania, wy macie wyruszyć, wy macie działać, żebyście wy skorzystali. Tutaj bądźcie odważni, bliźnięta. Mak, rydwan, 5 kielichów, 8 mieczy. Z czym to się je, serduszka? Aniołki, dajcie. Nie przestawaj. No co nie przestawaj? Czego? Z czym? Bądź asertywny. No. I pokojowe rozwiązanie. No i mamy cały ten. Kochani, nie przestawaj. To, co robicie, Idziecie do przodu, piszecie z kimś, nie przestawać. Myślimy, myślenie włączamy, myślimy pozytywnie tego. Cokolwiek będziecie mieć jakąś rozmowę, czy cokolwiek nie będziecie widzieć rozwiązania, a aniołowie wam mówią pokojowe rozwiązanie. Idziecie na, wy możecie dobrze, okej, wiecie, żeby było wszystko, tylko żeby było spokój, żeby nic się nie działo. To jest, dotyczy też tej czwórki buław, czyli ktoś będzie chciał mieć jakieś rozwiązanie w pokoju, albo się rozwieść, albo coś zadziać, żeby wszystko szło w spokoju. Będzie. Tylko musicie też działać i myśleć i nie przestawać podejmować żadnych działań. Wy musicie działać, żeby osiągnąć to, co wy chcecie. Albo musicie uwierzyć w siebie. No bliźnięta. To odwracajcie, bo może wy działacie, a ktoś w was nie wierzy. A wy musicie tej osobie pokazać. No chodź, Stefcio, tu macie dobre. Ale wiecie co? Coś będziecie mieć z kluczykami, albo od mieszkania, albo od auta. Możliwe, że to jest związane z alarmem. Coś z takich rzeczy. I tutaj aniołowie pokazują. Możliwe, że coś, czegoś jeszcze nie widzieliście, spojrzycie. Możliwe, że jakąś awarię będziecie mieć związaną z autem. Tam przy tym kluczykach tych. Panowie, wy wiecie, jak to się nazywa. Stacyjka, tak, czy cośkolwiek. Zwróćcie, albo coś się pali wam, że czego możecie to lekceważyć. Idziecie i to robicie. Musicie to zrobić. Kapłanka i 10 mieczy. Tak. Tak, no co tak? Komunikacja. I teraz łączymy fakty. Powiedziałam wam. Emocje. Emocje. Ktokolwiek ma awantury czy cokolwiek, ktoś już ma dosyć. Musi być klarowna komunikacja. Musicie powiedzieć tak, jak czujecie, ale spokojem. Lub ktoś do was musi tak powiedzieć, żeby się nic nie wydarzyło negatywnego, tak? Myślimy pozytywnie. Wszystko pozytywnie, a będzie nam dane. 8 monet, bo ta karta mi to pokazała się 3 razy teraz. I 7 kielichów. Medytacja przyniesie odpowiedź. Słuchajcie, większość osób dużo myślicie. Większość osób myślicie, sytuacja się polepszy. Myślicie na przykład w pracy czy gdziekolwiek, wszystko się polepszy, wszystko pójdzie do przodu, tylko musicie dużo medytować. Ja Wam powiem szczerze, muzyka. Na przykład ja sobie tam na przykład słucham jakiejś takiej pioseneczki, sobie śpiewam też w pracy, słuchaweczki jadę, i robię z siebie no Celine Dion nieraz, ale nie, żartuję teraz, ale wiecie, śpiewam też głośno i to mi nie wychodzi. Ale serduszka i wtedy łączę, co muzyka chce mi przynieść, jakąś informację. Zwróćcie uwagę, że teraz możecie też słuchać muzyki takiej, co słuchaliście rok temu i ta muzyka Wam kogoś może przypominać, czy cokolwiek.
Słuchajcie, medytujcie. Muzyka, joga jest najlepszym rozwiązaniem do medytacji. Powiem szczerze, spacer też, ale spacer we dwoje to nie, spacer osobno. Iść i sobie tak dużo, dużo przemyśleć. Ja to jestem pustelnikiem takim, że ja nie lubię dużo gadać, ale lubię na przykład imprezki takie, wiecie, że kawały to uwielbiam. Serduszka, dlatego wy musicie po prostu medytować, tak? A przyniesie wam to duże rozwiązanie, ale też jakąś prawdę możecie odkryć, sytuację. Połączycie pewne sytuacje tego, bo są osoby, które coś zakończyły też coś i nie mogą się z tym pogodzić. Z czymś się nie możecie pogodzić. Dobra, teraz aniołowie. Teraz zobaczymy bliźnięta. Myślcie, myślcie, żeby złoty tarot waszą energię przyciągnął. Aniołowie, przewodnicy, dajcie osobom, które są samotne, moje bliźnięta, które są samotne, czy spotkają miłość? Czy spotkają te moje kobietki wszystkie? Moje kobietki dostaną miłość? Będzie barabara u nich? Przebaczenie. Uuu la la. Dlaczego u nich jest to przebaczenie? Dlaczego? Ja już widzę. Przebaczenie. Pokojowe rozwiązanie. To mieliście też. Kochani, przebaczenie. Przebaczenie, powiem, mam powiedzieć przebaczyć mężowi? Powiem, co niektóre osoby tak. Ale wy musicie też sobie przebaczyć. Czy wy byliście fair wobec tej osoby? Tam było 10 kielichów, 4 kielichy. Czyli coś było też i ukryte, ale też i ktoś robił jakieś awantury wyssane z palca. Specjalnie. Ale tutaj jest też pokojowe rozwiązanie, czyli cokolwiek u was się zadziało, to trzeba przebaczyć. Było, minęło, ale ja nie chcę być z tobą, chcę być z tobą na przykład cześć Stefcio, idziemy gdzieś tam na randkę, znaczy nie na randkę, umówić się na kawkę, dobrze, okej, ale żeby to było wszystko pokojowe, tak? Żeby nie to, że to jest taka i taka, bo to jest szma, bo to jest ta... Nie, nie, to nie te czasy. Znaczy jeszcze są te czasy, ale my te czasy musimy zmienić, tak? Po prostu nie udało nam się, idziemy dalej, ale jest wszystko okej. Możesz na mnie liczyć, okej. I musimy to sobie przebaczyć. Nie możemy tłumić sobie kobiety i mężczyźni, to co było, bo tam mieliście arcykapłankę i 10 mieczy. Ktoś coś zostawił, albo kogoś ktoś zostawił, ktoś nie może się z tym pogodzić. A tutaj jest przebaczenie. Przebacz, pokojowe rozwiązanie i idź, weź buławę, chłopie, i działaj gdzieś indziej. Zakochaj się gdzieś indziej, zapomnij to, co było. No, ale przebaczenie i potem co będzie, aniołowie?
Poprawa zdrowia, czyli wszystko, i zdrowie, i cokolwiek Wam się bliźnięta po prostu ułoży. Teraz dla bliźniąt, które są w związkach. Boże, żeby to tylko mój stary nie oglądał. <laughs> Żartuję. Bliźnięta. Bliźnięta. Osoby, które są w związkach. Aniołowie, dajcie znać. Tylko nie mówcie, że idzie buława, bo za dużo tych buław będzie. Wypatruj znaków. W przeciągu kilku tygodni. O. W przeciągu kilku tygodni co będzie? Miłość? Niewłaściwy moment. Ulala. I masz, babo, placek, nie powiedzą. Kochani, w przeciągu kilku minut i tutaj bądź pozytywnym. No my jesteśmy pozytywne, my zawsze. I do tańca, i do różańca. Zaufanie. Kochani, zaufanie macie pod spodem, czyli tak, jak jest jakaś relacja i obojętnie, czy macie męża i jest osoba trzecia, musi być zawsze zaufanie. Jeżeli jest to zaufanie, nikt o nic się nie boi. Jeżeli nie ma tego zaufania, to wy będziecie musieli wypatrywać znaków, czy wasz mąż na przykład, czy wasza partnerka was zdradza, macie jakieś sygnały. Jeżeli coś podejrzewacie, wypatrujcie i sprawdzajcie. W przeciągu kilku tygodni na przykład w związku się poprawi, będzie pozytywnie, tak? Ale aniołowie mówią, że będzie jakiś niewłaściwy moment i to u bliźniąt jest normalne, bo my kuźde jak idziemy, to jak strzała Amora lecimy, bo musimy się coś wyjaśnić. Karty mówią nie teraz. Przeczekaj, żeby nie było wtedy wielkie boom, bo tam były 4 buławy, tak? Czyli może być jakieś zamieszanie czy cokolwiek. Przeczekaj, wypatruj znaków i w przeciągu kilku tygodni może coś się wyjaśnić, może coś wyjść na światło dzienne i bądź pozytywny. Myślenie pozytywne daje energię. Najważniejsze jest zaufanie. Jeżeli nie ma zaufania, serduszka, no to co to ma być? Zaufanie jest podstawą w związku i dobrobyt. Kasa musi się zgadzać. No właśnie, kochani, to by było na tyle. Ja Wam życzę serduszka. Czego mam Wam życzyć? Zdrówka, nie? Bo zdrówko jest najważniejsze. Panie samotne i w związkach buławki Wam życzę. Panowie, Wam kaczuszki życzę. Ale życzę Wam wszystkiego, wszystkiego, moje aniołki, dobrego. Życzę Wam spełnienia się i zawodowo, i w miłości, i pozytywnej energii. Tego Wam życzy Złoty Tarot. Dziękuję Wam ślicznie i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Buziaczki, bye bye!